Odpalił, zapiłuje na obrotach, rozrusznik mi nie chce kręcić przy nowym akumulatorze. Alternator, wiecie? Ja wymieniłem prądnicę na alternator, te kurwa chińskie alternatory. Na dziś musiałem zakończyć orkę, bo nie mam paliwa. Zanim pojadę z bańką po paliwo, jeszcze jadę nawóz odebrać polifoskę szóstkę. To już dziś nie dooram tego, a jeszcze mam inne zadania, wiecie. Jutro może to pooram. Sąsiad w poniedziałek chce mi siać, wiecie, będzie duża akcja, będziemy nagrywać, będzie fajnie. Sąsiad mnie opierdolił, było go widać tam na jakimś filmiku przez moment. Tam sąsiad mi mówił, myślałem, że go tam powycinałem, ale gdzieś się dopatrzył, że go widać, wiecie. Kiedyś mi się uda, wraz tą pszenicę zajebiście zrobię, zajebię nawozu. Kurwa, jak dam nawóz, jak będę pryskał od chwastów, żeby tak nie zapuścić tego pola, no to chyba musi być sukces, co? O ile warunki pogodowe będą w miarę sprzyjające, sukces musi w końcu do mnie przyjść. Jestem zadowolony, ustawiłem pług, trochę się męczyłem. Patrz ta, jak ładnie poorałem, co źle? Na orka. A że widzicie jaki łuk? Ja nigdy nie oram prosto. Nie wiem, chyba mam zeza. Zawsze coś kurwa muszę zrobić nie tak jak trzeba.